Waszczykowski, to byłaby bardzo groźna decyzja. Witold Waszczykowski, gdybyśmy oddali władzę, doszłoby do wielkiego chaosu. Nie mamy dzisiaj alternatywy. Gdybyśmy oddali władzę, to doszłoby do wielkiego chaosu w Polsce, odwrócenia wielu reform, zatrzymania całej polityki społecznej i socjalnej, zmiany sojuszy w Europie, powiedział w programie Gość Wydarzeń w Polsat News europoseł PiS, były minister spraw zagranicznych Witold Waszczykowski. Odniósł się również do ewentualnego przyspieszenia wyborów, a także utraty władz. To byłaby bardzo groźna decyzja, ocenił. Na początku Piotr Witwicki zapytał gościa programu o sytuację związaną ze szczepieniami przeciw COVID-19. Jest tak dobrze, na ile mamy szczepionek, powiedział Witold Waszczykowski. Są wykorzystywane w takim tempie, na ile jest to możliwe. Nie ma żadnych szczepionek, które odkładamy na później dla jakichś grup uprzywilejowanych, dodał. Jak podkreślił, problem polega na braku szczepionek, a nie na naszych zdolnościach. Te zdolności, na tle Unii Europejskiej, jak stwierdził polityk, są jedne z najlepszych. Prowadzący nawiązał do wypowiedzi premiera Mateusza Morawieckiego w sprawie podzielenia się patentami szczepionek. Mamy wyjątkowy towar, który może ratować życie. I to na masową skalę. W związku z tym warto rozważyć tę propozycję, mówił gość programu. Oczywiście nie za darmo, dodał. Nie chodzi, by upaństwowić te firmy, podkreślił Waszczykowski. Jak dodał, warto jednak znaleźć jakiś sposób, by tymi patentami się dzielić. Na pytanie o sytuację Zjednoczonej Prawicy Witold Waszczykowski odpowiedział, że jest w niezłej kondycji. Europoseł skomentował też wywiad z prezesem PiS. Od tego jest naszym szefem i mentorem. Część polityków oczekuje pewnej wykładni i bardzo dobrze, że w kluczowych momentach Jarosław Kaczyński takich wywiadów udziela i tłumaczy pewną politykę, stwierdził. Zgadzam się z Jarosławem Kaczyńskim, że jeśli spory w Zjednoczonej Prawicy miałyby dotyczyć kwestii ambicjonalnych, to one są przykre i nie do zaakceptowania, tłumaczył. Nie mamy dzisiaj alternatywy. Gdybyśmy oddali władzę, to doszłoby do wielkiego chaosu w Polsce, odwrócenia wielu reform, zatrzymania całej polityki społecznej i socjalnej, zmiany sojuszy w Europie, powiedział europoseł. Waszczykowski odniósł się również do ewentualnego przyspieszenia wyborów, a także utraty władz. To byłaby bardzo groźna decyzja. Jestem za tym, aby tę kadencję dokończyć i nawet walczyć o to, żeby była następna, ocenił gość programu.